Siemandero, tu znowu duet EZGKK.
Już drugi duet leci do was, ludziska, także się nie zanudzicie. Także powodzenia w nagrywkach, yo.
Przechodzimy przez łany, luźno odpoczywamy, gramy to nie dla famy, tylko dla ekstra zabawy. Bujamy się jak na łajbie, zwiedzamy plenery skrajne, organizmy wydajne, ekspedycji designer. To jestem ja i ziom, choć i ten jeden raz w tygodniu chcemy poczuć tą wolność skąpaną we słońcu. Czasem za szybko, czasem za dużo się dzieje rzeczy i mam mindfucka. Mętlik we łbie niczym szatan, by go sprowadzał w amoku dobra i sprowadzał ciebie w męczący portal. Je! Najpierw presja, później depresja, dobija to szczególnie w deszczach. Dziś wolę to z kwitkiem odesłać, chłonąć te chwile piękne jak we snach. Ułooł!
Oczywiście my te chwile mamy jak tą tequilę, którą sobie zapijamy, bo po prostu dobra zabawa i dobra zaprawa i jest zapchana kichawa, kiedy mamy życie takie zanotowane, a nie jakieś odnotowane w moich przebiegach informacji. Nasze rowery to są jak nasze plenery, które odwiedzamy, no i nagrywamy rapy polowe, bo po prostu markowe ubrania nosimy na sobie, czyli takie bardziej popularne ze sklepów odzieżowych H&M i oczywiście Deichmann. I po prostu jest Kajman, yo, dzięki.
Lucky, lucky, tu mam szczęście i w radosny klimat przejście. Wszyscy to pragniemy częściej, wszyscy tego chcemy więcej. Nikt nie mówi, co trzeba robić, możesz dać spust swoich fobii i po prostu nie udawać. Śmiesznie śpiewać, śmiesznie gadać, śmiesznie tu udawać osła. Icha, icha, bójda poszła, onomatopeja prosta, satysfakcja będzie rosła z każdą sekundą, minutą. Super byłby ficik z Pluto, on też lubi tak naturę, na jej łonie świetnie czuje się. Kamil.
Oczywiście mamy tą dobrą zabawę, bo po prostu jesteśmy na dobrą sprawę, a nie jakąś bujawkę, którą mamy jak w naprawkę, bo po prostu mamy tą atrawkę, a nie jakąś atrapkę albo zdrapkę z Biedronki, bo po prostu nie kupuję stonki, bo po prostu nabywam z Biedronki kondonki. Nowe życie, nowe sugestie, to są jak perypetie albo jakieś biżuterie. I odwiedzam dzisiaj pasmanterię, bo po prostu nowe życie się obraca w moim przekonaniu, bo po prostu na konianiu tutaj jestem. This are you steak i po prostu mieszam se w szklance shake.
Skąd mam te flow? Nie wnikaj, grała kiedyś paktofonika. Gra w grze, jest kilka pokus, technikę chcę tak jak Fokus, różnych flow mieć tak jak Rahim, emocje mieć tak jak Magik. Oni grali gdzieś około 20 lat temu i tak mimo tego zaimponowali Szymiemu, bo lubię na przykład piosenkę, która się nazywa Powierzchnie Tnące. Zobaczcie sobie, jaka szybkość rapu, to jest takie drżące i takie fajne, dzięki temu możesz szkolić dykcję. Jak tak zaśpiewasz szybko jak Fokus i twoje zacinanie wtedy zniknie. O!
Oczywiście ja najczęściej słucham Gluta, a nie jakiegoś paktofonika, bo najczęściej gram w Sonika. Nowe życie, nowe sugestie to są jak moje gastroferie, a nie jak jedziemy na Syberię, to po prostu mamy dobrą ornadornendię, bo po prostu wiem, że zaczynam to wszystko jakoś prowadzić, a najczęściej też lubię pogrywać w Pacmana, jadę na Bibę do Rastamana, bo po prostu nie palę gandziana i nie szukam dzisiaj szatana. Nowe życie, nowe sugestie, mamy tutaj odwojone jak nowy świat, nowe sugestie, teraz widzicie opony i po prostu liczymy, że coś więcej nam wypadnie z mojego rozgoryczenia lub potępienia, więc jedziemy grubo z tekstem, bo po prostu jesteśmy z kontekstem rozdwojeni, a nie jacyś oswojeni i po prostu liczymy, że coś nam się wydobędzie, bo po prostu niezła tutaj impra będzie. Rapujemy sobie z kumplami, jest Szymi, jestem ja, czyli prezes Linda i Patryk Szczepanik i oczywiście Dawid Piłat i Kamil Granat. Co tu więcej wymieniać, więc rap jest na wysokich szczeblach związany z różnymi przeciągami, więc możemy podziękować ludziom za ten rap, no i za wszystko, co może wiązać w prostej przestrzeni. Yo, dzięki.